Wygrałam konkurs w Polskim Radiu Jak fundusze europejskie zmieniły moje życie. Wysłałam swoje zgłoszenie, opisałam, jak zmieniły. Krótko mogę powiedzieć, jak zmieniły. Przede wszystkim dostałam dotację na własną działalność gospodarczą. Założyłam własną firmę, która zajmuje się certyfikatami energetycznymi i świadectwami energetycznymi. W sumie jest to samo, mówię, tylko to się różnie nazywa. Do tego też wykonuję audyty energetyczne, działam na terenie Poznania, Wielkopolski, oczywiście i Świnoujścia, miasta, z którego pochodzę. Polecam każdemu korzystanie z funduszy europejskich. Nie było to takie trudne, żeby dostać taką dotację, trochę papierologii, troszeczkę trzeba było się natrudzić, aczkolwiek warto. Do tego korzystałam jeszcze z innych pomocy, z innych funduszy na rozwój chociażby samej siebie. Brałam udział w różnych projektach typu doradztwo energetyczne. Oprócz tego na przykład języki obce też byłam na 3 kursach dofinansowanych z Unii Europejskiej. Poprawiłam swoją znajomość języków. Każdemu polecam. Nie jest to takie trudne, wystarczy poszukać czegoś dla siebie, w czym chce się człowiek kształcić czy rozwijać, skorzystać z funduszy i naprawdę warto, polecam. Co fundusze zmieniły w moim życiu? Bardzo wiele. Pracuję na własny rachunek, nie pracuję u kogoś i dla kogoś, tylko mam swoją własną firmę, która się rozwija.
Mhm.
Powiem też, że jestem sobie sama sterem, żaglem i okrętem. Pracuję kiedy chcę, nie muszę pracować od do, wstawać na 7, chodzić do 15, także też oczywiście własna firma to jest też 24 godziny praca na dobę, ale jestem z tego zadowolona, jestem po prostu niezależna, szczęśliwa.
Pieniądze wydane.
Pieniądze są wydane już dawno, teraz jeszcze przydały kolejne. Także liczę na zlecenia, na jakieś zainteresowanie.
Na czym polega ta twoja praca?
Moja praca polega na sporządzaniu świadectw energetycznych, certyfikatów. Polega to na tym, że ja obliczam, ile budynek, który certyfikuję, zużywa energii na potrzeby wentylacji, ogrzewania ciepłej wody użytkowej. Pokazuję to też, czy budynek jest energooszczędny dla środowiska. I też można na podstawie tego określić koszty po prostu użytkowania tego lokalu, tego mieszkania. Bardzo fajna praca, bardzo fajne. Każdemu polecam w ogóle takie świadectwo, ponieważ wiadomo, czy budynek jest energochłonny, czy jest energooszczędny.
Powtarzała pani, że niedługo taki certyfikat będzie musiał mieć każdy, kto sprzedaje, tak? Ten budynek. Jak to znaczy?
Tak, najprawdopodobniej. Teraz to jeszcze można ominąć, z tego względu, że w akcie notarialnym można taki zapis,
Mhm. Mhm.
może być taki zapis po prostu, że sprzedający, kupujący wymaga od sprzedającego świadectwa charakterystyki energetycznej. Natomiast będzie to niedługo, będą już sankcje karne i niestety dla kupujących będą, dla mnie oczywiście to bardzo, bardzo dobrze, będą po prostu musieli mieć takie świadectwa. Także myślę, że jeszcze moje usługi się bardziej rozszerzą. Nie tylko dla tych, co nowo budują, ale też dla tych, którzy sprzedają i kupują.